Cześć kochani, witam Was cieplutko u mnie na kanale. Mam nadzieję, że słoneczko tu nie będzie zbytnio szalało, bo widzę, że zaczyna mi wchodzić w okno. Dzisiaj mam dla Was część drugą pustaków z marca. No i zaczniemy może od szamponu dla mężczyzn Sales Men. Niby szampon zwiększający objętość 440 ml. Taka pojemność trochę inna. Kupiłam, widzę, że chłopaki zużyły, ale nic mój mąż za bardzo nie mówił. Objętości na jego włosach też nie zauważyłam, a więc wiecie, pewnie taki bardzo poprawny szampon. W tej chwili ma chyba lipowy, tych bardziej takich naturalnych coś mu kupiłam, także zobaczymy, jak się sprawdzi. Marka Clochee. Tutaj mam płyn micelarny, ja go też kupiłam z trochę niższą ceną, bo mu się kończyła data przydatności. Orange Blossom i róża damasceńska hydrolat. Pojemność 250 ml. Oczywiście ten produkt jest tutaj z pompeczką. Ja takich rzeczy nie lubię, ja wylewam sobie po prostu na płatek. No i standardowo 3 dni ok, jeśli chodzi o oczy, czwartego niestety już gdzieś tam mnie piekły, więc produkt zużyłam generalnie do demakijażu twarzy i szyi. Tam się sprawdził bardzo poprawnie, zmywał to co trzeba, ale żebym, wiecie, specjalnie szukała tego produktu i kupowała, to niekoniecznie. Mam tam, wiecie, swoje ulubione produkty do demakijażu. Płatki Cien, tym razem wersja ta duża i tu też się skład już zmienił, już jest bawełna i włókna pochodzenia roślinnego. Podobna sytuacja, tu się też coś z tymi płatkami zadziało, one się coś strasznie pyliły, jakieś kłaczki zostawały, także no niestety płatki Cien, coś się zmieniło i w małych, i w dużych, więc więcej do nich na pewno nie wrócę. Skrzypowita, czyli suplement diety, tu jest to normalne, tak, normalne opakowanie, bo jest jeszcze to dla kobiet 40 z plusem. Natomiast chwilowo robię sobie, wiecie, przerwę, bo jest wiosna, lato, trochę sobie też trzeba zrobić przerwę od suplementów. Bardzo poprawny produkt, włosy i paznokcie oczywiście są po nim wzmocnione. Joop, płyn do higieny intymnej, geranium i żurawina, chyba mój ulubiony produkt do higieny intymnej. Bardzo delikatnie pachnie, jest dość wydajny, 300 ml wystarcza naprawdę na długo. Nie pieni się też mocno, odświeża okolice intymne i o to też przede wszystkim chodzi. Kolejna rzecz kąpielowa i tutaj niestety zapach, coś mi w nim przeszkadzało. Tu jest niby karmel, niby wanilia, ale ja coś tu wyczuwam jakiegoś takiego zapachowego, co nie do końca mi odpowiada. I za każdym razem jak używałam właśnie to do wanny, to coś mnie odpycha od tego zapachu. Także tej wersji niestety nie polecam. Sama pianka spoko, woda zmiękczona, ale zapachowo no niestety nie. Dezodorant Nivea, ta wiadomo granatowa wersja podstawowa, to jest jeszcze ta pojemność, którą kupiłam w Lidlu, 200 ml.
I mam wrażenie, że on jest jakiś taki trochę inny. Niby składowo patrzyłam, niby wszystko to samo, co wiecie w tej 250, ale tu coś mi się nie ten... Chyba mam jeszcze jedną sztukę gdzieś na zapasie, muszę przeszukać, wiecie, swoje zapasy. Sam granatowy ok, ale tak jak wspomniałam, teraz mam na dole tą normalną wersję 250 i mam wrażenie, że mocniej trzyma. Tak, nie wiem, czy to takie moje odczucia, czy co. W każdym razie takie coś zauważyłam. Alouette, chusteczki z Rossmanna, one są w czteropaku, czasami w fajnej cenie występują. Ja sobie te chusteczki noszę właśnie ze sobą w torebce do pracy, 25 sztuk, fajne chusteczki, mokre, można wytrzeć, wiecie, doraźnie dłonie czy buty, super. Oczywiście kupiłam sobie chyba czteropak dwa razy, bo się zamotałam, że jeszcze mam w domu, ale to i tak, wiecie, się zużywa, więc użyję. Tu mamy coś, mydło w płynie nawilżające z Natural Me, ekstrakt z mango, bawełna, oliwa z oliwek, pojemność ogromna, 500 ml, dość fajne mydełko, dość dobrze oczyszczało dłonie, bo ja to używałam sobie w kuchni. Przyjemnie pachniało, oczywiście zapach mango mnie skusił, no jak żeby inaczej. Myślę, że z przyjemnością mogę te mydła z Natural Me polecić Wam, jak lubicie właśnie marki naturalne. Tu mam coś z Yves Rocher. I to jest krem do dłoni z masłem shea. Ja w ogóle myślałam, że to jest mały, wiecie, balsamik, zabiorę sobie gdzieś go na wyjazd. Ja go wiecie, do przeczytania. A to się okazuje, że to jest krem do dłoni. Bardzo tłuste, bardzo treściwe, dobrze nawilżające dłonie. Oczywiście nie przy takiej pielęgnacji codziennej, że wiecie, umyjecie ręce i idziecie coś robić. Nie, nie. Ja to miałam przy swojej szafce nocnej i na noc 50 ml bodajże. Wydaje mi się, że 50 ml, także w tej chwili nie widzę. Ja z tej serii w ogóle miałam balsam do ciała, który był sztos i gdzieś chyba mam jeszcze żel pod prysznic z tej serii, także z przyjemnością zużyję. Markę Yves Rocher wiecie, że ja lubię, ale ostatnio te ceny tam też tak poszybowały, więc coś tam ostatnio kupiłam, pewnie w zakupach zobaczycie, ale żebym specjalnie miała robić zamówienia, to chyba niekoniecznie. Z Isany mam tutaj sól do kąpieli, Macadamia Oil Sweet. I to była taka sól drobnoziarnista, wiecie, że ja tych gruboziarnistych nie przepadam. To się fajnie rozpuszczała, wsypałam sobie to na dwie kąpiele, delikatnie woda była zabarwiona na różowo. Wiecie, że ja lubię Isanę i kupuję sobie właśnie te saszetki do kąpieli. Tu mam płatki pod oczy 1, 2, 3 i one były takie właśnie różowe z gwiazdeczkami, papierowe. I powiem Wam, że nie. Nałożyłam to pod oczy, pochodziłam z tym tyle, ile trzeba czasu i nie zauważyłam żadnej różnicy. Dość suche te płatki szybko się zrobiły, szybko je musiałam ściągać. Nie polecam, nie podobały mi się te jednak żelowe płatki, które używam na przykład tak jak w tej chwili z Petit Fee. Mają zupełnie inną formułę i zupełnie inaczej wygląda ta okolica pod oczami. Te miałam w którymś z kalendarzu, nie pamiętam czy z Zalando, czy z Douglasa. Wiecie, wyciągam te wszystkie miniatury, no bo też kończą im się daty i też to trzeba zużywać. Tu mam taką odżywkę odbudowującą z ceramidami do włosów takich właśnie po zabiegach fryzjerskich z Ziai, 125 ml. Fajne psikadełko, żeby wiecie, troszeczkę nawilżyć te włosy, a tu mizery Ziaja ma po prostu genialne. Tu są takie mgiełki, one nie plują.
Więc nie wiem, czy sobie nie zostawię opakowania po prostu na zapas, jakby mi się na przykład z Only Bio znowu pompka zepsuła, no to mam tu gotowca z dobrym atomizerem. Fajny produkt ułatwiający rozczesywanie. W tej chwili mam chyba zwiększający objętość. No i powiem tak, że są takie dni, że jest ok, a są takie dni, że niekoniecznie. Tu mam miniaturkę, którą miałam chyba w którejś z gazet kupioną, Mediheal, tonik do twarzy z zieloną herbatą. No i powiem Wam, że no nie, no chciałam coś przetestować. Wiecie, że z Mediheal to ja lubię maski te w płacie na twarz, ale tonik, Miałam wrażenie, że delikatnie mnie coś szczypie na tej twarzy po użyciu. Oczywiście używałam rano i wieczorem, widzicie, pojemność wykończona, ale żebym szukała pełnowymiarowego opakowania, to na pewno nie. Tu mam kolejną rzecz z Mokosza i to jest krem ujędniający do twarzy, róża z jagodą, 60 ml, słoiczek oczywiście szklany. Od czasu do czasu lubię marki naturalne, lubię coś tam kupować, natomiast to generalnie zużyłam na ciało. Nie używałam tego do twarzy, wydawała mi się ta formuła jakaś taka tłusta, niewchłaniająca się, a więc skończył krem jako balsam do ciała i tam niestety też nie widziałam jakichś achów i ochów, więc myślę, że do marki Mokosz za bardzo chyba też nie będę już wracać. Syoss, zielone opakowanie lakieru do włosów, czyli tego najmocniejszego. Jak widzicie, kolejne opakowanie skończone, 300 ml i tak dużo mniej już używam tego produktu, ale mam wrażenie, że on niestety zbyt mocno przesusza włosy. Jakoś tutaj w skład się nie zagłębiałam, a chyba by trzeba było. Natomiast mam chyba jedno w tej chwili opakowanie na dole w łazience używam. Jeszcze jedno mi stoi na zapasie i kupiłam już po prostu Hegron. Chyba wrócę do Hegronu, bo mam wrażenie, że tamten lakier do włosów nie przesuszał tak moich włosów. Tami ręczniki bawełniane na rolce. Mam jeszcze jedną w tej chwili rolkę w łazience. Używam. To są te ręczniki bawełniane. Ja je kupuję sobie zawsze gdzieś tam na stronach internetowych. Fajne ręczniczki do wycierania twarzy. Oczywiście tu też się coś zadziało. Są dużo cieńsze niż były kiedyś. Natomiast ostatnio kupiłam sobie dwa małe ręczniki materiałowe. No i zobaczymy, czy się przekonam do nich, no bo tak wiecie, tych rolek z tymi ręcznikami bawełnianymi schodzi mi tak całkiem, całkiem sporo. A na wyjazdy, wiecie, z takimi rolkami się ciągnąć to też nie bardzo, więc no spróbuję, może się przekonam. Moja ulubiona pasta do ząbków Himalaya Mint Fresh. Nic dodać, nic ująć, widzicie. Kolejne opakowanie zużyłam. Ja je uwielbiam. Ono jest fajne, miętowe, nie takie mocno hardkorowe, ale też nie delikatne. Żelowa pasta świetnie odświeża oddech, czyści ząbki, także czego chcieć więcej. Nacomi serum pod oczka z kofeiną. Świetny produkt, kofeina 2%, 15 ml. Mamy tutaj pompeczkę, świetnie nawilża okolice pod oczami. Powiem Wam, że dość szybko mi się skończyło. To jest formuła oczywiście kremowa. Bardzo dobrze nawilżało właśnie skórę pod oczami. Mam już kolejne opakowanie i z przyjemnością używam. Coś do skórek, oliwek, oliwka do paznokci, do skórek. Powiem Wam tak, trochę się zamotałam, bo miałam kiedyś tą z Life'a.
I sobie myślę, a może kupię coś innego i wiecie, tu w Life'ie zmieniły się po prostu opakowania, więc mówię, o fajnie, oliwka do skórki, będzie fajnie, z witaminami, ciach. Później patrzę w domu, a to jest to samo, tylko w nowym opakowaniu. Natomiast jak widzicie, oliwka jest zużyta, ona ma taki specyficzny zapach. Nie każdemu, wiecie, będzie się to podobało, jak będzie nakładał na dłonie. Taki, niby tu jest wyciąg z awokado, takie trochę te olejki są wyczuwalne. Natomiast widzicie, zużyłam, to już przyzwoicie nawilża skórki właśnie tutaj przy paznokciach, ale teraz mam sztosik z Claresy, po prostu jest genialny, świetnie nawilża i przede wszystkim pięknie pachnie, także ja już jestem, wiecie, już nic mi więcej nie trzeba. O, tu mam genialną rzecz, odżywkę do włosów. Odżywka do włosów Barwy Botaniki do włosów zniszczonych. Sztos, 180 ml. Kupiłam oczywiście już dwie kolejne sztuki i jeszcze jedną. Dawno nie miałam tak dobrej odżywki, żeby włosy były pięknie wygładzone, nie spuszone, nie jakieś zestrączkowane, nie obciążone. Uwielbiam. Uwielbiam, pięknie pachnie, wygładza włosy, więc mam kolejne opakowanie i bardzo się cieszę. Yumi, wiecie, że to moje ulubione mydełko do mycia dłoni o zapachu winogron. W tej chwili mam chyba jeszcze jedną sztukę na dole w łazience. Bardzo lubię. Świetnie domywa dłonie, pięknie pachnie. Ten zapach winogronowy utrzymuje się przez jakiś czas. Pojemność mamy 300 ml i jest na jakiś czas, wiecie, żeby umyć sobie łapki. Na pewno będę wracać do tego produktu. Tu mam wehikuł czasu, już po prostu denkuję, bo już nie chce mi się tego nosić ze sobą do pracy. Sephora. To jest, jak widzicie, puder taki do poprawek w ciągu dnia, przynajmniej dla mnie. Czy ja mam tutaj coś? Matujący Compact Powder Light Clear 15. Nie wiem, ile ja to mam w swojej kosmetyczce, ale ja bardzo rzadko ostatnio poprawiam sobie twarz w ciągu dnia, jeśli chodzi o puder. Czasem tylko delikatnie zmatuję sobie skórę bibułkami matującymi i to wszystko. Także dziękuję. Całkiem w porządku był, ale wiecie, wolę jednak ten z Rimmela 01, ten transparentny. On się jak najbardziej też dobrze sprawdza i go właśnie mam w tej chwili w kosmetyczce. Tu mam wykończone mydełko z Yope, tą serię zimową. Pięknie pachniał. Wiecie co, jak ja nie lubię cynamonu, a tu był cynamon i bardzo mi się mydło zapachowo podobało. W ogóle piękne opakowanie czerwone, bo to była taka wersja, wiecie, zimowa. Yope mydła ja bardzo lubię, więc jak się pojawi znowu na kolejną serię zimowo-jesienną, to pewnie z przyjemnością skuszę się na ten produkt. Tu jest moja ulubiona rzecz, Hagi, esencja do twarzy. Dla mnie to jest po prostu mistrzostwo. To przecudownie pachnie, cudnie nawilża. Tu jest normalnie atomizer, ale ja to sobie zawsze, wiecie, napryskuję na łapkę i wklepuję później w skórę rano, wieczorem. To jest moje w sumie trzecie opakowanie. Pierwsze skończyłam, drugie byłam w połowie, niestety uległo wypadkowi i trzecie już skończyłam. 100 ml, bardzo wydajny produkt. Myślę, że wrócę jak najbardziej do tej esencji. Ja mam tutaj z literką B, bo tam są różne. Musicie sobie dosłownie popatrzeć, która literka odpowiada Waszym potrzebom skóry. Dla mnie sztos.
Masełko do twarzy. Masełko do twarzy z Fluffa to migdałowe z malinami. Powiem Wam, że ja je bardzo lubię, ale kurde, szybko mi się skończyło. Jeszcze jedna rzecz, nie wiem, o co chodzi, bo nieraz już miałam to masełko do demakijażu, że ono miało takie grudki. Na początku było w porządku, w środku właśnie było takie już zgrudkowane i do końca słoiczka właśnie były grudki. One niekoniecznie chciały się rozpuszczać na twarzy, nawet pod wpływem, wiecie, masowania ciepła dłoni, więc nie wiem, o co chodzi, a produkt był normalnie, wiecie, w dacie, nieotwarty, bo sobie stał u mnie, bo kupiony był przez neta, więc nie wiem, o co chodzi. Mam jeszcze jedno, ciekawa jestem, czy też będzie takie właśnie z grudkami. Dam Wam znać, jak zacznę używać. I mam jeszcze Eucerin, jeszcze jedno opakowanie, żeby nie było, zużyłam dwa. Pierwsze było w pierwszej części, drugie się zapodziało w drugiej. Tak jak wspominałam, fajny żel do oczyszczania twarzy, skóry mieszanej, tłustej, z trądzikiem. Przyjemne, natomiast musicie uważać na oczy, bo potrafi piec, jak się gdzieś tam dostanie w okolice oka, ale skóra jest fajnie oczyszczona, nie jest taka hardkorowo piszcząca, ale właśnie jest odświeżona i jak najbardziej polecam. Zostały mi jeszcze w sumie trzy małe rzeczy. Trzy miniaturki. Oriflame Dream Cream. To jest krem do dłoni, który ja dostałam przy jakichś zakupach, jak robiłam coś na Allegro. Kobietka mi właśnie dorzuciła. Bardzo przyjemny kremik, dość fajnie nawilżał, ale nie wiem, czy on jest generalnie w sprzedaży, nie wiem, czy on był do czegoś, bo tu nie ma żadnych kodów kreskowych, więc może był po prostu jako gratis, nie wiem, w każdym razie 30. Dobrze mi się to nosiło w torebce, sprawdzało się. No i zostały mi jeszcze dwa produkty z kalendarza Sylveco. Pierwszy produkt to jest Aloesowe Love, żel pod prysznic i szampon dwa w jednym. Oczywiście jako szampon nie próbowałam, a jako żel pod prysznic zużyłam to praktycznie na raz. To w ogóle mi się nie chciało pienić. Ja nie lubię produktów, które się nie pienią do mycia ciała, bo ja mam wrażenie, że jestem po prostu niedomyta, jak wychodzę z łazienki. 30 minut poszło na raz, zapach niekoniecznie nie pieniło się, więc posiłkowałam się w międzyczasie innym jeszcze żelem do mycia ciała, ale tu mam z Wianka odżywczyk balsam do ciała, 30 minut i wydaje mi się, że ja go miałam w pełnowymiarowym opakowaniu. Wydaje mi się, że on jest tą miodunką. Uwielbiam. Także ten jak najbardziej jest na plus. 30 minut wystarczyło mi tam, wiecie, na kilka aplikacji na nogi, bo generalnie balsamy ja tam stosuję. Uwielbiam. Ten jak najbardziej polecam. Dla mnie sztosik. Nawilżenie, zapach, wszystko było na plus. Kochani, to by było tyle, jeśli chodzi o drugą część denka. Dzisiaj Wam dziękuję, że byliście ze mną. Przesyłam Wam moc buziaków i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa.